Wypuszczamy i jak wydajna jest nasza piana Boramax sześćdziesiąt pięć. W teście wezmą udział dwie piany, jedna piana Boramax sześćdziesiąt pięć litrów, druga piana czołowego producenta, który sprzedaje też taką samą pianę na rynku polskim, piana droższa. Obydwie piany przeładowane. Najpierw ważymy piany. <clears throat> Nasza piana kilo dwadzieścia dziewięć gram, piana konkurencji kilo trzydzieści gram, więc piany są podobne, jeżeli chodzi o wagę. Obydwie sześćdziesiąt pięć litrów i zaczynamy test. Test polegał będzie, polegał będzie na wypuszczaniu tak zwanych warkoczy i porównamy go pod kątem policzenia warkoczy. Ile z danej puszki uda nam się wypuścić warkoczy. Jest to bardzo istotne dla ekip montażystów, dlatego że wydajność oraz krótki czas schnięcia pozwala zaoszczędzić zarówno czas, jak i pieniądze. Testy są wykonywane identycznymi pistoletami, także warunki dla obydwu pian są podobne. Najpierw nawilżamy powierzchnię, ponieważ odpowiednia wilgotność i temperatura to są parametry, które sprzyjają wydajności, jeżeli chodzi o ilość wypuszczanej piany. Test się zaczął. Złota puszka, piana Boramax sześćdziesiąt pięć, nasza typowa piana. Kolega z białą pianą oklejoną ze względów formalnych to piana konkurencji, również piana sześćdziesiąt pięć przeładowana. Jak Państwo widzą, każdy warkocz jest w momencie wypuszczenia nawilżany po to, żeby jak najszybciej mógł stwardnieć. Dlatego nawilżamy i o tym też pamiętają montażyści przy montowaniu i wypuszczaniu pian. Piana Boramax sześćdziesiąt pięć jest to piana niskoprężna. Będziemy, tak jak wspominałem, na koniec testu liczyli warkocze i to będzie naszym wyznacznikiem wydajności piany. Jedna puszka naszej piany zastępuje dwie, trzy inne piany pistoletowe i nawet do pięciu puszek piany wężykowej. Optymalne warunki, proszę Państwa, do wypuszczania piany to dwadzieścia stopni Celsjusza, osiemdziesiąt procent wilgotności, stąd nawilżanie naszego produktu. Oczywiście piana Boramax sześćdziesiąt pięć jest również dostępna w wersji zimowej, czyli przystosowanej do chłodniejszych temperatur. Natomiast i tak pamiętamy o tym, żeby wcześniej pianę przechowywać w ciepłym pomieszczeniu, aby można było tej piany wypuścić więcej. Zapraszamy wszystkich, można zobaczyć, jak wygląda wypuszczanie piany. Jest to test porównawczy, test wydajności piany. Tutaj na naszym stoisku można zabrać ze sobą naszą ulotkę, nasz katalog. Jeżeli są jakieś pytania w trakcie ostatniego już dzisiaj testu, można śmiało pytać, podchodzić. Nasze testy odbywały się od wtorku do dzisiaj, dwa razy dziennie. Za każdym razem staraliśmy się Państwu pokazać naocznie, na czym polega wydajność i że rzeczywiście ta wydajność naszej piany jest lepsza. Na opakowaniu my piszemy, że jest to około czterdzieści cztery procent, ale można sobie wiele napisać, ale to trzeba zobaczyć, dlatego dzisiaj <clears throat> test dwóch podobnych pian. Piany sześćdziesiąt pięć litrów, nasza piana Boramax sześćdziesiąt pięć, z drugiej strony piana y, konkurencji też sześćdziesiąt pięć litrów, piany przeładowane, ważące kilo trzydzieści gram. Trwa wypuszczanie piany. Proszę od razu zwracać uwagę też na strukturę, na porowatość. Tutaj w trakcie tego testu będą Państwo mogli zaobserwować dwa etapy, tak jakby dotyczące tego, co się dzieje z pianą po wypuszczeniu. Po mniej więcej ośmiu minutach będzie się tworzył naskórek, będzie już można dotykać tych pierwszych warkoczy, nie obawiając się o to, że palec przyklei się do piany. W środku oczywiście ona jeszcze będzie płynna, ale możemy już jej dotykać. Po mniej więcej dwudziestu pięciu minutach piana zacznie się utwardzać i będzie już gotowa do wstępnego obrabiania. Można ją przycinać, to jest bardzo istotne dla ekip montażowych, ta szybkość schnięcia, dlatego też nawilżamy pianę, ona wtedy szybciej schnie, szybciej się utwardza. Mniej więcej po około pół godziny można już taką pianę obrabiać, obrabiać mechanicznie, malować. Jest ona już przygotowana do tego, żeby, żeby montażyści mogli zakończyć swoją pracę, co jest bardzo istotne. Jeżeli ktoś miałby jakieś pytania, to powtórzę się może, ale można śmiało podchodzić tutaj do panów wypuszczających tę pianę, pytać. Tutaj przy naszym stoisku są katalogi, ulotki, można, można brać. Oferta Boramaxu jest szeroka, to nie tylko piany, które Państwu teraz prezentujemy, ale również izolacje przeciwgrzybowe, środki grzybobójcze, plastyfikatory, uszczelniacze, impregnaty, silikony, grunty, gładzie, taśmy, kleje i folie. Oferta szeroka i dla każdego montażysty można powiedzieć, że kompleksowa. Test trwa.
Jeszcze raz dla przypomnienia, złota piana, którą tutaj kolega w niebieskiej koszuli wypuszcza, to jest nasza topowa piana Boramax sześćdziesiąt pięć. Bierze udział w teście z porównywalną, jeżeli chodzi o ilość litrów, pianą sześćdziesiątką piątką konkurencji. Obydwie piany ważyły kilo trzydzieści gram i na podstawie tego testu, który ma pokazać ilość wypuszczonych warkoczy z opakowania, będziemy, pokażemy Państwu wydajność naszej piany. Proszę obserwować, no tam kolega w białej, w białej koszuli wypuszcza pianę konkurencji. My już jeden test robiliśmy około półtorej godziny temu. Wtedy te wyniki wyszły nam pięćdziesiąt pięć warkoczy piany konkurencyjnej i dziewięćdziesiąt siedem bodajże z tego co pamiętam naszej. No więc ta wydajność rzeczywiście jest większa, co przekłada się na pieniądze i, i na czas dla ekip montażowych. Nasza piana nie ma takiego efektu przyrostu wtórnego, co jest bardzo ważne, bo to często Państwo pytają tutaj, spotykając się z nami na stoisku, czy tego efektu nie ma. Nie ma tego efektu, proszę Państwa, ona się dalej nie rozpręża. Proszę patrzeć na, na strukturę piany, na, na porowatość. Piana Boramax jest taka jedno, jednolita, jeżeli chodzi o swoją strukturę. Całkowitą mm, odporność mechaniczną piana uzyskuje po dwudziestu czterech godzinach. E, natomiast, tak jak wspominałem wcześniej, obróbka, wstępna obróbka takiej piany, czyli przycinanie i, i możliwość obrabiania jej, e, uzyskujemy już po, po pół godzinie. Taką pianę można już wtedy przycinać. Tutaj na stoisku mamy jeszcze ciekawą, ciekawy pomysł na aranżację mebli. Można zobaczyć, jak wyglądają opiankowane krzesła. Koledzy tam, e, robią test na opiankowanych stołach, także jeżeli komuś się coś takiego podoba, to można w taki sposób zrobić sobie coś ciekawego, e, na ogrodzie. Tutaj kolega, e, mając w białej koszuli wypuścił już pianę konkurencyjną. E, skończyliśmy test piany konkurencyjnej, piany sześćdziesiąt pięć litrów. Tak jak wspominałem, tutaj koleżanki liczą ilość warkoczy i będziemy mieli pierwszy wynik porównawczy. Natomiast piana Boramax sześćdziesiąt pięć jest jeszcze w dalszym ciągu wypuszczana i tak jak Państwu wspominałem, my podpisujemy się pod tym, że, że jest to około czterdzieści procent więcej wydajności z takiej samej analogicznej puszki piany sześćdziesiąt pięć litrów, czyli pian przeładowanej. Cały czas nawilżamy powierzchnię, ona piana lubi być nawilżana, lubi, lubi ciepło, dlatego warto o tym pamiętać w trakcie jej wypuszczania, żeby stworzyć jej odpowiednie warunki.
Tak jak Państwu wspominałem, oferta Boramaxu jest szeroka. To nie tylko piany, które pokazujemy dzisiaj w trakcie testu, ale również inne produkty z naszej oferty, izolacje przeciwwilgociowe, środki grzybobójcze, plastyfikatory, uszczelniacze, impregnaty, silikony, gładzie, grunty, taśmy, kleje, folie i tynki. Test za chwileczkę dobiegnie końca. Tutaj kolega Marcin jeszcze w dalszym ciągu wypuszcza pianę Boramax sześćdziesiąt pięć. Piana konkurencji już się skończyła. Ile tam mamy warkoczy? Ile nam wyszło? trzydzieści dziewięć. trzydzieści dziewięć warkoczy, jeżeli chodzi o pianę konkurencyjną. Tyle nam wyszło w tym teście. I żeby Państwo pamiętali jeszcze raz, że robimy to z takiej samej piany, jeżeli chodzi o objętość, czyli wsad to jest sześćdziesiąt pięć litrów. Piany ważyły tyle samo, natomiast wynik, który Państwo widzą i to, co się dzieje, bo już, już widać, że wydajniejsza jest piana Boramax sześćdziesiąt pięć. To tutaj chodzi o nic innego jak recepturę, tak? Jest to unikalna receptura i jesteśmy w stanie konkurować z każdą jedną pianą na rynku. Nie boimy się tych testów, zapraszamy. Jeżeli ktoś chciałby tutaj stanąć z nami w szranki konkury. Marcin jeszcze wypuszcza pianę, jeszcze nie kończymy. Test dwa. trzydzieści dziewięć warkoczy piany konkurencyjnej. Nasza piana jeszcze jest wypuszczana, za chwileczkę policzymy nasze warkocze. Można podejść, można zobaczyć, jak to wygląda. Zwróćcie Państwo uwagę na, na, na jednolitość tych warkoczy, tak, na to, jak one są, yy, jaką strukturę zachowują. Jeszcze nie kończymy, jeszcze trochę to potrwa. Zobaczcie Państwo, tu już widać, że, że, że jest bardzo, bardzo duża różnica. Ma to oczywiście przełożenie na efekt ekonomiczny dla ekip montażowych. Po prostu z naszej piany, z jednej puszki możemy obrobić tak zwanych więcej okien, więcej powierzchni. Jest to piana niskoprężna, mniej więcej trzy cztery okna więcej. Dlatego jeżeli ktoś jest zainteresowany wydajnością, to, to trzeba się poważnie zastanowić nad zakupem piany Boramax sześćdziesiąt pięć. Jak dotrzeć do, do naszych przedstawicieli handlowych? Jeżeli chodzi o kontakt z nami, to zapraszamy tutaj, są ulotki, są wizytówki, można tutaj śmiało zapoznać się z ofertą.
Ja tylko powiem, że tutaj test już się skończył. Kolega wypuścił pianę sześćdziesiąt pięć, liczymy warkocze. Boramax sześćdziesiąt pięć, zaraz będziemy wiedzieli. Piana konkurencji trzydzieści dziewięć warkoczy, piany Boramax sześćdziesiąt pięć. W teście wyszło ile? osiemdziesiąt trzy warkocze piany Boramax, czterdzieści pięć bodajże warkoczy piany konkurencyjnej. Widzą Państwo, jak, jakie to ma przełożenie i rzeczywiście tak to wychodzi. To, co piszemy na swoim opakowaniu, na, na puszce, że jest to czterdzieści cztery procent więcej, jest to potwierdzone kolejny raz, także proszę z-, zobaczyć, jaki był wynik testu. Zapraszamy Państwa jeszcze tutaj na, na koniec do nas po ulotkę, po ofertę, po katalog, żebyście Państwo się dowiedzieli, gdzie to można kupić. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie, zapraszamy za rok, postaramy się też przygotować dla Państwa coś ciekawego, jakieś fajne testy, żeby Państwo też mogli na spokojnie to pooglądać, zobaczyć i cieszyć się z nami jakością naszych produktów. Dziękuję bardzo.